Spotykamy się pod biurem wiceministra rolnictwa Janusza Kowalskiego, ponieważ potrzebujemy na Opolszczyźnie jak powietrza odtrutki na toksyczną jak woda w Odrze politykę i kampanię wyborczą wiceministra rolnictwa Janusza Kowalskiego. Opolszczyzna jest oburzona dwoma skandalicznymi zagrywkami wiceministra Kowalskiego. Pierwszą z nich było wysłanie politycznego listu na parafię. Tam możemy się dowiedzieć, cytując jeden z tych listów, który zaczyna się mniej więcej w ten sposób. Czcigodny książę proboszczu, jako wierny syn Kościoła katolickiego nie mogłem stać bezczynnie, gdy moi bracia w wierze byli lżeni, prześladowani i szykanowani, tylko dlatego, że ja słowem i czynem dawali świadectwo naukom Chrystusa. To jest fragment politycznego listu wysyłanego przez Janusza Kowalskiego na parafię. I co najgorsza, to zjawisko, jakim jest prowadzenie kampanii wyborczej na parafiach, zostało jawnie skrytykowane i od tego odcina się rząd. W związku z tym, że otrzymałem odpowiedź od ministra Schreibera na moją interpelację po pląsach m.in. Janusza Kowalskiego na Jasnej Górze, z tego miejsca chcę ujawnić i żeby ta informacja dotarła bezpośrednio do prezesa Rady Ministrów, że Janusz Kowalski działa wbrew zaleceniom rządu, gdyż jak dowiaduję się z tej świeżutkiej interpelacji od pana ministra Schreibera, prezes Rady Ministrów wielokrotnie podkreślał, że Kościół jest całkowicie, absolutnie, bezwzględnie oddzielony od instytucji państwowych. Wszelkie insynuacje, że państwo nie jest oddzielone od Kościoła, są nieprawdziwe. Zatem pytam się, czy te słowa i ten list Janusza Kowalskiego jest prawdziwy? Czy te działania, które on prowadzi, są zgodne ze stanowiskiem rządu? Oczywiście, że nie. I wydawało się, że skandaliczny list na parafię i robienie toksycznej kampanii wyborczej kosztem Kościoła to jest wszystko, na co stać Janusza Kowalskiego. Niestety stać go na wiele więcej brudnej i ordynarnej kampanii, ponieważ dosłownie wczoraj dotarła do mnie informacja o kolejnym liście Janusza Kowalskiego. Tym razem jest to list kierowany do szkół. Tak, drodzy Państwo, najpierw pisał do kościoła, teraz pisze do szkół, w którym bezpardonowo atakuje on po prostu dzieci. Janusz Kowalski wysyła dyrektorom opolskich O proszę, bardzo dobrze o tym mówimy. O, chodźcie bliżej, chodźcie bliżej.
Już wystarczy.
Chodźcie, nie, bliżej, bliżej. Niech cała Polska zobaczy, z czym mamy tutaj do czynienia. To jest dla ludzi PiSu prawdziwy problem. Ludzie, którzy nie myślą tak jak oni, ale niech pan się uspokoi, bo będzie pan miał swoją konferencję, to będzie opowiadał.
Nie, to nie jest problem, panie pośle,
Teraz jest moja konferencja i pan słucha.
tylko ludzie dzwonią do biura i domagają się
Jakiejś interwencji,
Zobaczcie, popatrzcie.
interwencji.
kontrinterwencji
Robimy to na wniosek mieszkańców
Prześladowani i
mieszkańców.
Kędzierzyna.
szykanowani. W ich obronie Janusz Kowalski chce stawać, ale tylko w obronie wybranych, szykanowanych i prześladowanych. A wszystkie dzieci,
Zawsze Janusz Kowalski staje w
Szykanuje się
które
obronie.
katolików, szykanuje się wierzących w Boga i dochowujących tradycje.
należą do jakiejkolwiek mniejszości, które, proszę milczeć, bo to jest konferencja prasowa opozycji. Macie swoje TVP Info, tam możecie pluć jadem, tutaj proszę słuchać.
A państwo macie
Plujecie jadem w TVN-ie.
Dlatego nie ma zgody na to, żeby kampania
inną telewizję, w której cały czas manipulujecie.
Żądamy prawdy.
wyborcza była prowadzona w szkołach.
Niech opozycja...
Miał pan mówić prawdę.
Mówmy prawdę.
Teraz wysłuchacie, żeby kampania była prowadzona w kościele.
Mówmy prawdę.
Inaczej ci
A bo państwo nie będą żyli w kościele. I
ekstremiści, którzy stoją obok mnie,
Wy na kościoły co robicie?
cały czas nagonki
prowadzą
Błyskawice, tak?
robicie.
tym, że właściwie kościoły stają się dzięki ich aktywności niczym innym jak tubą propagandową partii.
Podburzacie kobiety.
Na to nie ma zgody wiernych ani proboszczów. Dowiedziałem się, że wiele z tych listów Janusza Kowalskiego wysłanych na parafię trafiło od razu do kosza.
No to proszę wyjawić kto,
Podobnie
To niech pan
który.
ma się
poda
To proszę
sytuacja
szczegóły.
podać szczegóły.
w sprawie
Proszę nie konfabulować.
Ilu, ilu, bo z
Żądamy prawdy.
skandalicznego.
tego co my wiemy, to wszyscy
Drodzy Państwo, nie zakrzyczą nas.
Żądamy prawdy. Żądamy prawdy.
proszę pokazać statystyki.
Nie są w stanie.
Dowody. Kto?
Podobnie list
Dowody.
Dowody.
haniebnie atakujący, spokój tutaj proszę, haniebnie
Dowody, panie pośle.
Dowody proszę pokazać, bo tak to każdy może mówić.
atakujący młodzież w szkołach,
Żądamy dowodów.
Ale nie ma dowodu.
które na przykład
Tak,
Żądamy dowodów, panie pośle.
należą do jakiejkolwiek mniejszości,
tak, szkoła jest do
Szanowny.
może doprowadzić do tragedii.
nauki flag narodowy, a nie
Szkoła ma uczyć, nie
Uspokójcie się,
dokładnie,
deprawować.
zrobicie sobie swoją
dokładnie.
Szkoła ma uczyć, nie
konferencję,
Ale
deprawować.
to będziecie wtedy ten swój
my,
Szkoła ma uczyć
radykalizm uprawiać.
ale to państwo wchodzą
matematyki, biologii, historii,
Teraz,
i bronią te szkoły.
języka polskiego.
jeżeli mogę prosić tych Państwa o chwilę ciszy, to chcę zacytować fragment tego listu Janusza Kowalskiego. On tutaj pisze do szkół o edukacji seksualnej, która okaleczy dzieci na całe życie. Moje pytanie brzmi, czy Janusz Kowalski przejmuje się osobami różnej płci, które padły ofiarą pedofilii, gdziekolwiek?
Oczywiście, dziecko małe nie jest, żeby takie informacje.
Nie. Dla niego liczy się tylko wojna ideologiczna.
A mówimy o tej
Zostało
Toksyczna kampania.
aferze na Pomorzu, mówimy o tej
zaostrzone prawo.
Wiecie co?
aferze na Pomorzu, tak?
Drodzy Państwo, w obliczu odpowiedzi na tą interpelację Gdzie rząd jasno pokazuje, że Kowalski działa wbrew premierowi. Oczekuje jego dymisji. Dlatego, że dzisiaj nie możecie być, drodzy Państwo, pewni, że następny list, który napisze Janusz Kowalski, będzie do waszego lekarza rodzinnego. To już udowodnił wyciek danych byłego ministra Niedzielskiego.
Ale to już jest, to już jest,
Konfabulacja,
Nie macie na to
to już, to już.
kłamstwo.
żadnej gwarancji. Atakują w kościołach, atakują w szkołach.
A pan jakie ma dowody?
PO kłamie!
No
Dążą do tego,
PO kłamie!
ale to szkoły same atakują. Jak pani dyrektor może pozwolić na wywieszanie takich banerów?
żeby strollować konferencje prasowe opozycji.
Tak jak Tusk
No jak może?
Dlatego tym
wprowadzamy w błąd.
Oczywiście.
oto działaczom Solidarnej,
Tak jak Tusk wprowadzamy w błąd.
Jak tam pani Joanna?
suwerennej Rosji wręczam tą oto gazetkę. Niech się dowiedzą, ile afer mają na swoim sumieniu, kiedy oddacie pieniądze z afery ex bono, kiedy minister
Fakt. A kiedy państwo Samberg?
A kiedy Nowoczesna się rozliczy finansowo?
rolnictwa. Proszę.
Nie, nie dziękuję.
No to jak się pan boi, to proszę stąd iść.
No to kiedy, nie, to pan nie będzie
Kiedy państwo się
Dobrze.
mówił.
rozliczą?
I teraz, drodzy państwo, zobaczcie, z czym mamy do czynienia.
Druga sprawa, czemu stoi ten samochód w tym miejscu, gdzie jest zakaz parkowania?
Spokój proszę na tej konferencji.
Zakaz parkowania w Opolu.
Polska dla Polaków, brawo dla pana!
No.
Brawo, dziękujemy za
Brawo!
Drodzy państwo, minister Janusz Kowalski.
wsparcie. W październiku wygra Polska.
Tylko Zjednoczona Prawica. Nie da, ludzie,
Dobra.
15 października wygra Polska.
Polacy już są mądrzy, już się nie dadzą zmanipulować.
Zrobicie sobie swoją konferencję, to pan będzie pluł.
Oczywiście, zapraszamy też pana. Jeżeli będziemy mówić nieprawdę, proszę bardzo.
A teraz chcę
Pytanie.
Oczywiście.
dokończyć. Drodzy państwo, to jest odpowiedź na kolejną
Pani ma
Proszę pana, kultura, proszę odpowiedzieć.
interpelację Janusza Kowalskiego,
Tak właśnie Nowoczesna traktuje
Panie pośle,
który...
kobiety. Pani ma pytanie.
Momencik, zaraz, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie.
pani zadaje pytanie.
Tak, proszę pani.
No nie ma.
Tutaj dowiadujemy się w kolejnej odpowiedzi na interpelację, już pani odpowiedziałem, na kolejne pytanie,
Ale wyborca chce panu zadać pytanie. No. Tak właśnie.
Opolanie tu przychodzą i mówią prawdę panu posłowi.
że Janusz Kowalski, niech pan
A pan nie
Całe Opole widzi.
zamilknie, że Janusz Kowalski nie zajmuje się
chce odpowiedzieć. No pani chce się tutaj zapytać.
Pani zadała panu posłowi pytanie.
rolnictwem. Mamy w Opolu kryzys w rolnictwie,
Żądamy odpowiedzi.
Nie, bo jest krytyka, to pan poseł nie słyszy.
absolutny kryzys, w którym między innymi susza stanowi wielki problem
Jaki jest kryzys?
No przecież padało 2 dni temu, o czym pan mówi?
dla rolników. I to jest odpowiedź, która ujmuje sytuację, tragiczną sytuację opolskich rolników.
Tak. I za to, że jest susza, jest winny Janusz Kowalski.
Ale Janusz Kowalski nie jest w stanie się tym zająć, dlatego że on ze swoją watachą, proszę, tym się zajmuje, tym się
Patrzcie. Brawo. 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 Za to, że jest susza, jest winny Janusz Kowalski.
Szanowni państwo, pan poseł
zajmuje.
Czym się?
nawet nie wie, jaka wartość jest tony pszenicy, a mówi o rolnikach.
Dlatego, drodzy Państwo,
Tu mamy panią, która jest rolnikiem, mieszka na wsi.
proszę pana, ja pana bardzo proszę, żeby pan sobie zorganizował swoją konferencję prasową
Ile
Ale jest
i tam będzie
kosztuje tona?
przecież ze suszą powołana komisja suszowa,
pan mógł się zajmować trollowaniem.
Ale
Proszę
które idą w
Teraz,
odpowiedź.
o tym,
teren,
Tak.
najlepiej jest manipulować
biorą i szacują
dobrze.
tragediami.
suszę.
Najlepiej jest
Rząd się tym zajmuje.
Teraz, drodzy Państwo, już podsumowując to wydarzenie, w którym zobaczcie, z jakim systemem mamy, w jakim kraju my żyjemy.
Rząd się zajmuje suszą, to są konfabulacje i pomówienia.
Jaki? Z manipulacją z opozycji, bo nie umieją nic zaproponować Polakom.
Przedstawiciele rządu przychodzą na konferencje
To proszę zaproponować coś.
A 5 gwiazdek to jest miłe,
prasowe po to,
Tak, proszę, proszę
tak?
żeby
tutaj zobaczyć.
Szanowni
dołować
Proszę.
państwo, 5 gwiazdek.
opozycję, żeby zwalczać
Proszę bardzo.
5
opozycję.
Pan poseł jeździ z takim hasłem.
gwiazdek. Czyli co to znaczy?
Nawołuje do nienawiści.
Panie pośle, co to jest?
Proszę, co tutaj znaczy? Proszę na odkryć.
To jest napis, który jest Częścią myśli przewodniej opozycji.
Ja wiem, programu
I on
Tak, tak, bo
Platformy Obywatelskiej
oznacza, że cała wasza działalność
programu brak. Tak jest.
i tak dalej.
wymaga potępienia.
No,
Dziękuję.
Tak, tylko że 15 października Polacy znowu udowodnią, że my idziemy po trzecią kadencję.
Drodzy Państwo, dobra, niech pan się uspokoi.
A państwo...
Ile milionów pan zarobił?
trzecia
Ja?
Odda pan te ukradzione pieniądze?
kadencja dla Zjednoczonej Prawicy.
To spokój.
Ja jeszcze nic nie zarobiłem.
A, no to chcę zarobić dopiero. Słuchajcie, ten pan dopiero chce zarobić, dlatego tu na mnie krzyczy i pluje.
Tak, chcę zarobić tak jak pan. Tak.
Ale fajnie,
Pluję.
Słuchajcie, żyjemy w kraju, w którym opozycja
uśmiechacie się, tak? To jest to, co lubicie się uśmiechać.
Tak, żeby
Cały
nie ma
manipulować.
czas się uśmiechaliście.
prawa, ale uspokój się, człowieku,
Bo
8 lat.
ale uspokój się, uspokój, dobra?
prawda jest taka, że państwo nie
Prawda boli.
Dobrze, tak, już powiedziałeś.
mają żadnego programu i tylko co robi Zjednoczona Prawica, to państwo tylko potrafią krytykować.
Drodzy Państwo, w kraju, w którym opozycja jest zagłuszana na konferencjach prasowych, przeganiana, to jest po
Co zrobił Donald Tusk w ciągu 8 lat dla Polski? Jedno,
Tak, w Unii Europejskiej.
prostu reżim.
proszę podać jeden argument.
Przedstawiciele Janusza Kowalskiego, rządu, przepędzają opozycję, nie dają nam mówić, nie pozwalają komunikować się z społeczeństwem, bo tak działa reżim.
A ja jestem tu jako osoba prywatna. Jak przecież tu pana...
To jest czysty reżim, przeganianie konferencji prasowych
Zadała panu
Ktoś chciał zadać
opozycji.
pytanie, panie pośle.
panu pytanie, pan tą panią zlekceważył.
Niech pan nie pluje. Nie, pani dostała odpowiedź i niech pan nie
Już to słyszeliśmy, że człowiek
Nie dostała.
konfabuluje.
pluje.
Dlatego, drodzy Państwo, nie zakrzyczą nas.
Nikt tutaj nie pluje, najlepiej jest powiedzieć.
Nie ma takiej opcji.
Ale to pan krzyczy.
Mogą tutaj przychodzić, ale ja i tak będę przyjeżdżał pod biuro Kowalskiego i tak będę pokazywał
Będziemy przychodzić. Oczywiście zapraszamy.
A mam pytanie, na jakiej zasadzie pan parkuje w miejscu niedozwolonym?
wszystkie jego brudy i afery. Dlatego, że nie zakrzyczą
No bo pan jest z
Mam pytanie,
opozycji.
Nowoczesnej, pana...
I tyle.
dlaczego tu może parkować pan poseł, a wczoraj było 12 blokad założonych zwykłym Opolanom?
Niech pan zadzwoni na Straż Miejską, proszę. No, widzi pan?
Było, było,
Było,
O,
było.
było.
mieszkaniec powiedział, że pan kłamie.
Mam...
A teraz pan mieszkańców słucha, patrzcie, pan poseł teraz...
Dziękuję bardzo. Koniec konferencji.
Szanowni Państwo, zaraz
O.
Kłamią jak
Pan
pokażemy zdjęcia.
znów.
poseł nagle mieszkańców słucha.
Dziękuję. Kończymy na tym konferencję. Nie poddamy się, nie zakrzyczą nas i na koniec się okazało, że kłamią jak z nut.
<laughs> Dziękujemy, ale nie usłyszeliśmy żadnych słów prawdy.
Proszę wczorajsze zdjęcie Straży Miejskiej.
Dziękuję bardzo.
Ale proszę powiedzieć w końcu, co zrobił Donald Tusk dla Polski.
No nie, pan poseł nie odpowie, bo pan Donald Tusk nic nie zrobi dla Polski.
Proszę.
Taka jest prawda.
I druga sprawa,
Tutaj pan przekaże Kowalskiemu jako jego lewa ręka.
Możemy jeszcze.